Borykanie się z lękiem, bo lęk jest informacją mózgu o zagrożeniu, czyli de facto spełnia rolę adaptacyjną, bo informując nas o zagrożeniu, my mamy możliwość podjęcia takiej racjonalnej decyzji idę, ale jeżeli ten lęk jest za silny, może powod, może dokładnie taka jest natura tej fizjologicznej reakcji.
To ucieknę.
Będzie dobrze, to już wiemy, że absolutnie w naszym gabinecie <laughs> nie ma mowy, nie ma mowy, bo wielu chorych i to w różnych okolicznościach mówi, jakie to są słowa, które no, drażnią.
Nie działa.
Ten mit walki, czy ten stereotyp walki, jak dopytuję, ale co pani ma na myśli, bo wszyscy mówią, że ja mam walczyć, a ja tak nie potrafię.
Mhm.
Czyli jeszcze, jeszcze może generować, tak, jeszcze generować poczucie winy, bo wszyscy mówią walcz, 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 a ja nie wiem, co to znaczy.
Jeszcze jeden negatywny element. W naszym cyklu Porozmawiajmy o goszczę dzisiaj panią Renatę Pałaszyńską, psychoonkolożkę z Centrum Onkologii w Bydgoszczy.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o reakcji na diagnozę. Na diagnozę tę najgorszą z możliwych, czyli pan, pani ma nowotwór. Ponoć czterdzieści procent z nas chociaż raz w życiu usłyszy taką diagnozę. Według danych statystycznych choruje już w tej chwili osiem procent Polaków. To jest zastraszająca liczba, ponieważ wzrost w ciągu dziesięciu lat o trzy procent. A na stałym poziomie utrzymuje się cztery procent osób, które wyszły z nowotworu.
Mm.
Jak reagujemy na informacje o tym? Proszę pani, no ma pani niestety raka. Czy proszę pana, stwierdziliśmy, że to rak.
Mm. No, nawet w tym sformułowaniu zastraszająca diagnoza. Słychać chyba ten społeczny ładunek, jakim w słowie rak, w jakim, jaki, jaki się znajduje. To jest ciągle jednak wiadomość przerażająca. I niezależnie od tego, czy ta diagnoza pada wobec osoby, no, która ma duże zaplecze, choćby w rodzinie, niezależnie czy to dotyczy kobiety, czy to dotyczy mężczyzny, to to zawsze wywołuje duże poczucie zagrożenia, dlatego że świadomość zachorowania na raka wiąże się z zagrożeniem zdrowia, a co za tym idzie życia. I reakcja na to może mieć formę jakby takiej reakcji na, na kataklizm, na katastrofę. Nazywa się to w klasyfikacji chorób ostrą reakcją stresową, a więc my zupełnie nic nie przesadzamy, mówiąc o tym, że to słowo jeszcze ciągle budzi trwogę.
Zanim jednak pacjent przyjdzie i usłyszy tę diagnozę, to najpierw coś u siebie wyczuje.
Mhm. Mhm.
Albo jakiś guzek, albo zaniepokoi go reakcja własnego organizmu, panów na przykład ciągłe chodzenie do toalety nocą, e, bądź też problemy, jak to się ładnie mówi, z hydrauliką.
Mhm. Tak.
Wtedy też zdarza się nam, że potrzebujemy czasu, żeby się ze sobą posiłować i podjąć decyzję, idę, robię badania.
Mhm. I znowu to jest bardzo indywidualna jakby reakcja, ale to borykanie się z lękiem, bo lęk jest informacją mózgu o zagrożeniu, czyli de facto spełnia rolę adaptacyjną, bo informując nas o zagrożeniu, my mamy możliwość podjęcia takiej racjonalnej decyzji idę, ale jeżeli ten lęk jest za silny, może powod, może dokładnie taka jest natura tej fizjologicznej reakcji, czyli uciekaj.
To ucieknę.
I to wiele razy pacjenci mówią wprost, że w zasadzie nie wysiadłabym dzisiaj z samochodu, gdyby nie mąż, gdybym mogła, to bym chciała tu nie być, czyli musimy racjonalnie opracować ten sygnał, żeby podjąć działanie, ale jeżeli albo na przykład w, jak myślimy o mężczyznach, oni no, mają odpowiedzialne zajęcia, nie, nie mogą się zwolnić z pracy, żeby pójść do lekarza, czują się odpowiedzialni za rodzinę, w ogóle nie dają sobie czasu na myślenie o tym, że mogą być chorzy. To tak jak wczoraj rozmawiałam z pewnym panem w oddziale, y, przeszkadzało mu coś w łykaniu, pojawiała się zmiana na szyi, ona była coraz większa, czasami zakuła, to się napił zimnej wody, to mu pomagało, a czas płynął, płynęły nawet miesiące, a teraz jego bezcenne.
Bezcenne.
Czasami nie tylko pacjent się powstrzymuje przed działaniem, bywa, że no niestety lekarz nie od razu gdzieś w miejscu zamieszkania pacjenta rozpoznaje, że sygnał jest niepokojący, więc możemy się z powodu właśnie lęku powstrzymywać od działania, ale też możemy bardzo zadaniowo działać jak najszybciej. Też to słyszę wiele razy, że następnego dnia już byłam u lekarza, bo strach rzeczywiście powoduje tę olbrzymią mobilizację. Ale też się temu zaprzeczaniu nie dziwmy, bo to jest mechanizm obronny naszej psychiki. No, tylko wtedy, kiedy to zaprzeczanie rzeczywiście osłabia nasze szanse na zdrowienie, no to wtedy, wtedy trzeba interweniować. Wtedy interweniuje najczęściej rodzina, która już widząc, że coś się dzieje, jakby próbuje jakąś presję wywrzeć na osobie, aby się do lekarza udała.
Mówiła pani, że pacjent, który usłyszy diagnozę, jest w silnej, w silnym stresie.
Mhm.
Kiedy do pani trafia i prosi o pomoc? Przed diagnozą, po diagnozie, w trakcie leczenia, po wyleczeniu?
Mhm.
W każdym z tych momentów przychodzą osoby, które właśnie dowiadują się o e, diagnozie i to jest e, może nie w tym momencie, nie prosto z gabinetu lekarskiego, tylko po kilku dniach, kiedy czują, że wiadomość i stres, który przeżywają, na tyle dezorganizuje życie, że szukają w tym momencie wsparcia. Przychodzą osoby w trakcie diagnostyki, czyli kiedy tylko, kiedy jest podejrzenie, a jeszcze nie potwierdzenie choroby. Przychodzą w trakcie leczenia, ale przychodzą też po zakończonym leczeniu. To jest taki szczególny moment, kiedy słyszymy, że osoba chora czuje się jakby mniej, mniej bezpiecznie, bo dopóki była w tym reżimie zadaniowym kolejnych, kolejnych na przykład chemii, przygotowywania się do kolejnego na przykład etapu leczenia w postaci radioterapii, to ta mobilizacja sprawiała, że gdzieś emocje były w tle i nie przeszkadzały <clears throat> w takim codziennym życiu.
Mhm. Zadaniowym.
A bywa, że właśnie po zakończonym leczeniu, kiedy nie mam kontaktu codziennego z lekarzem, czy częstego z lekarzem, lęk narasta, co się będzie teraz działo dalej.
Czyli taki trochę zespół pustego gniazda. Nie mam co robić.
Yy, może nie, trochę tak, ale my to nazywamy w psychoonkologii zespołem właściwie, czy, czy syndromem miecza Damoklesa, czyli takie, no i teraz co?
Już nic nie wisi.
Nic mnie nie, nic mnie nie chroni w tej chwili, bo jeśli jestem pod opieką lekarską, cały czas jestem leczony, leczona, no to jestem bezpieczniejszy niż wtedy, kiedy zostaję, jakby wracam do swojego życia, tak o tym myślałem, czy myślałam, tego pragnęłam, ale w tym życiu nie czuję się bezpiecznie.
Czy różni się reakcja na diagnozę, którą dostają panie, a którą słyszą panowie? Jak reagują? Czy tutaj płeć ma znaczenie?
Myślę, że kontekst taki kulturowo-społeczny, który wią- narzuca mężczyźnie, właściwie już dziecku, chłopcu, prawda, takie normy, że ma być, nie płaczą, mają, ma być, mam być męski, czyli jaki?
Chłopaki nie płaczą.
Twardy, silny, waleczny. I jak zdarza się, że rozmawiam z mężczyzną, który w trakcie um, porusza się na tyle, że pojawiają się łzy, to, to mężczyźni strasznie się krępują, bardzo przepraszają, że ja w ogóle jestem w życiu taki miękki, jakby, jakby to była jakaś wada, że człowiek przeżywa uczucia, a przecież mężczyzny, mężczyźni mają dokładnie te same reakcje na chorobę jak kobiety, czyli tak samo się boją, tak samo są e, czasami zagniewani, tak, sami, tak samo mają ochotę się wypłakać, kiedy jest im trudno, tylko że muszą tłumić te emocje i bywa, że to tłumienie trwa wiele, wiele tygodni i wtedy, kiedy my rozmawiamy, to już jakby te mechanizmy tłumienia nie są wystarczające i nareszcie osoba, tu mężczyzna może się wypłakać czy zapłakać.
Jak pacjenci do pani trafiają?
Czy oni... Mhm.
Lekarze kierują, widząc, że, że pacjent jest w złej kondycji psychicznej, czy, czy pani ich, idąc korytarzem, będąc na oddziałach, wyszukuje?
Powiem tak, to jest chyba też jakaś dynamika, która pokazuje, jak zmieniała się moja praca przez te trzydzieści lat, że rzeczywiście, kiedy psychoonkologia się tak dopiero mościła w onkologii, to dużą aktywność miałyśmy, ja osobiście również, w tym takim bezpośrednim docieraniu do pacjentów, codziennym uczestniczeniu w obchodach lekarskich na różnych oddziałach, takim, można powiedzieć, integrowaniu się też z zespołami leczącymi, choćby po to, żeby oni też zdobywali wiedzę na temat tego, czym my się zajmujemy, żebyśmy mogli o pacjentach rozmawiać, ale z biegiem lat to już tak jakby psychoonkologia stała się też, no, też znaną jakby taką dziedziną w onkologii i, i, i chorzy o tym wiedzą, że oni w większości już w tej chwili sami przychodzą, dzwonią, przychodzą, dzwonią rodziny i już umieją powiedzieć, że chcą się umówić z psychoonkologiem, nie z psychologiem. Umieją to oczywiście duży cudzysłów, tak?
Mhm.
Czyli już wiedzą, że trzeba szukać kogoś takiego, kto się akurat w tym wsparciu w onkologii zajmuje, ale oczywiście lekarze również i my sami na obchodach będąc również, ale proporcje się zmieniły.
Czego oczekuje pacjent, który przychodzi do pani? Pogłaskania, powiedzenia będzie dobrze? Czy jednak y,
No, będzie dobrze, to już wiemy, że absolutnie w naszym gabinecie <laughs> nie ma mowy, nie ma mowy, bo wielu chorych i to w różnych okolicznościach mówi, jakie to są słowa, które no, drażnią.
nie działa?
Drażnią, chyba że mówiłby tak lekarz, ale lekarze akurat w tej kwestii też są powściągliwi, bo wiadomo, że żadnej gwarancji tak, ofic- tak, tak wprost nie ma, oprócz tego, że mogą powiedzieć, że zrobimy wszystko, co potrafimy najlepiej.
Mhm.
Pacjenci właściwie czasami chyba nie do końca sobie uświadamiają, po co przychodzą, ponieważ przychodzą często właśnie, żeby się tego cierpienia jakoś pozbyć, tego cierpienia, jak, jak nazywają, że sobie nie radzę. Tak długo sobie radziłam, mówi pacjentka, ale już, już sobie nie radzę i teraz przyszłam. I ja wtedy pytam, na czym polegało radzenie i co się teraz dzieje. No i okazuje się, że tym nieradzeniem no, nazywamy stan, w którym pojawiają się uczucia. A jeśli one są przez wiele tygodni tłumione, to one się kiedyś...
Mhm. Muszą wylać.
Dokładnie, więc u mnie zawsze stoi karton chusteczek regularnie wymieniany, bo to, co się naprawdę dzieje między nami, to taki czas słuchania.
Z mojej strony tego próby nazywania tego, co się dzieje, aby druga osoba mogła też zrozumieć, co się z nią dzieje, żeby mogła zrozumieć i zadać sobie przede wszystkim to pytanie właśnie, a czego ja w takim razie potrzebuję? Czym jest dla mnie wsparcie? Gdzie tego szukać? Dlaczego mi tak trudno przyjmować pomoc? Dlaczego przyszłam tu po to, żeby się jeszcze bardziej mobilizować, a okazuje się w trakcie wielu tygodni naszych rozmów, że, że jestem wystarczająco zmobilizowana. Tak naprawdę potrzebuję tego, żeby się na chwilę zatrzymać, zapytać, jak mogę się o siebie zatroszczyć. Takie pytania na co dzień nie zadajemy ich sobie.
No nie, nie dopuszczamy takiej myśli do siebie nawet.
Nie ma czasu, tak.
E, przeczytałam, że jedną z form, metod właśnie radzenia sobie z tą sytuacją, jaką jest diagnoza i leczenie nowotworu, jest między innymi to nie mówienie, że już nie pójdę w góry, nie polecę na Baleary, czy nie, nie pójdę nawet na spacer do lasu, tylko właśnie powiedzenie sobie, a właśnie, że tak, że na tyle, na ile mogę, wyjdę na ten spacer, sięgnę po to jabłko najwyżej wiszące na jabłoni, e, zrobię coś, na co zawsze miałem ochotę.
I
I czasami niektórzy rzucają się wręcz na główkę w te czynności, których sobie odmawiali, o których zawsze marzyli. Skoro mam krótki czas przed sobą, to hulaj dusza, piekła nie ma.
tak, ale też my to nazywamy posttraumatycznym rozwojem. Osoby, które tak chcą wspomóc się, troszkę lepiej siebie zrozumieć, często mówią o tym, że zaczynają inaczej doceniać życie, że mm, zmieniają się troszkę priorytety, że relacje z ludźmi, że przyroda staje się ważna, czyli zaczynają dostrzegać, że sytuacja kryzysu przyniosła też pewne korzyści. A te korzyści to jest właśnie sięganie też po to, na co wcześniej sobie nie dawałam czasu albo prawa. I ja znam osobiście, bywałam na, na wystawach na przykład osoby, która zaczęła malować po pięćdziesiątce, a, a zaczęła dlatego, że zaczęłyśmy rozmawiać, na co zawsze miała ochotę, nie miała specjalnie czasu i nie, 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 nie wierzyła, że to jest możliwe. Są osoby, które rzeczywiście robią rzeczy, których nie robiły wcześniej, ale to jest jeszcze kwestia tego sięgania po to, o czym marzę, czego pragnę. Wiele osób mówi, nie ma co teraz marzyć i planować, bo co? Proszę, choroba przyszła, wszystko unieważni.
A dlaczego nie?
A właśnie, no, <laughs> ta złość, bo w, tym, w takim zdecydowanym dlaczego nie, troszkę jest tego gniewu na los. O, ja ci tu losie pokażę, nie? <laughs> Że ja właśnie to zrobię.
Ale czy taka postawa ma też e, swoją funkcję terapeutyczną?
No oczywiście gniew daje energię. Gniew jest też informacją, że coś nas ogranicza i jeśli nas ogranicza choroba, choćby w tym, że nie możemy w tej chwili robić tego, co lubimy, bo jesteśmy w szpitalu, bo przyjmujemy chemię, Ale możemy chcieć robić to, jak tylko będzie możliwość, albo jak tylko będę się czuć lepiej pomiędzy chemiami. Czyli gniew daje też energię do tego, żeby przekraczać te ograniczenia. Wczoraj na przykład rozmawiałyśmy z pewną bardzo młodą dziewczyną, która no, leczy się w poważnej jej sytuacji, nie będę bez może szczegółów wspominać. I choroba ją, jak to nazywa, w takiej troszkę niewoli w tej chwili trzyma, ale ona wizualizuje sobie piękny ocean w Azji, gdzie zawsze chciała być. Jeszcze nie była, ale na razie sobie to wizualizuje.
I będzie.
I taki jest plan. <laughs> Ja, y, to jest to, ja bym powiedziała, taki jest plan. Natomiast czy będzie, to jest już tutaj taki nie.
Ale ta droga jest ważna.
Tak, tak.
To jej zmierzanie, czy podążanie za marzeniem.
Mhm. Ale oczywiście i odwaga, i wielka odwaga bać się bardzo o siebie, o swoją przyszłość, a jednocześnie znaleźć w sobie taką determinację, żeby jednak, jednak to wyobrażenie nie bać się je mieć, bo znowu wielu pacjentów mówi, ja to się boję, nawet może nie mówią, że się boją pragnąć, tylko jak o tym mówią, to tak na, na, na przydechu, żeby nie zapeszyć. Nie, jak będę, jak będę tak mało chcieć, to, to może więcej dostanę.
Żeby ten rak nie usłyszał.
No i budowanie tej odwagi takiej na co dzień w rozmowach, to też jest to, co robię.
Mhm. Wiele, wiele lat temu, nieżyjąca już niestety jedna z redaktorek, e, wchodziła do redakcji z rozmachem, uderzając drzwiami o, o futrynę i wołała: przyjmuję teksty do pierwszego <clears throat> wymiotu, powiedzmy <laughs> ele- elegancko. E, I myśmy wszyscy na początku byli zszokowani jej postawą, a ona twardo trwała. E, wszyscy wiedzieliśmy, że ta, tę chemię przechodzi bardzo ciężko, ale ta jej postawa była po prostu takim dla nas wówczas no, szokiem ogromnym, że osoba z rakiem jest w stanie tak postępować.
Mhm.
Nie, nie wstydziła się łysej głowy, tego właśnie, że ją ta chemia wykańcza, ale cały czas mówiła: nie dam gnojkowi szansy. Niestety. Gnojek był mocniejszy, ale to, to, ale dawało to na pewno taki zastrzyk nadziei dla każdego z nas, który gdzieś tam sobie myślał: kurczę, jak mnie nie daj Bóg, to chcę tak jak ona.
Mhm.
Nie dam się.
Właśnie, ta determinacja i dlatego, że on był silniejszy, to też mi się ten wątek walki, jak już rozmawiamy o takim też dziennikarskim podejściu, to ostatnio w różnych miejscach zetknęłam się z taką opinią, którą ja podzielam od lat, że określenie walka z chorobą jest określeniem Bardzo mało y, chyba budującym dla wszystkich tych, którzy się leczą, dlatego że to jest taka trochę pułapka.
No tak, potem się pojawia te, to zdanie, przegrał z długotrwałą chorobą.
Tak, co jest znowu bardzo krzywdzące dla tych, którzy no, odeszli i umarli, to już może tego nie wiedzą, natomiast na przykład dla ich bliskich, dla ich rodzin, oni zakończyli, oni odeszli, czy mamy odwagę powiedzieć umarli po wieloletnich zmaganiach się z chorobą, prawda? Natomiast dlaczego to jest też trudne dla osób, które się leczą? Bo ten mit walki, czy ten stereotyp walki, jak dopytuję, ale co pani ma na myśli? Bo wszyscy mówią, że ja mam walczyć, a ja tak nie potrafię.
Mhm.
Czyli jeszcze, jeszcze może generować, tak, jeszcze generować poczucie winy, bo wszyscy mówią walcz, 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 a ja nie wiem, co to znaczy.
Jeszcze jeden negatywny element.
A wtedy sobie mówimy, no to znaczy przetrwaj ten dzień, czyli bardziej survival dla mnie niż walka.
Mhm.
Walka kojarzy się z taką postawą, jaką nieliczni mogą sobie wzmóc, właśnie jak zacytowana osoba, a osoby o temperamencie melancholijnym, a osoby, które w ogóle mają tendencję do zamartwiania się, o dużym poziomu w ogóle lęku, to one nie będą mogły tak walczyć i w związku z tym mobilizowane do takiej postawy, której w osobowości nie są w stanie w sobie wykreować, będą się czuły z tym źle. Bardzo możliwe, że będą miały poczucie winy wobec bliskich.
Czy do pani przychodzą też rodziny pacjentów? Czy razem z pacjentami, czy, czy ra-, przychodzą po poradę, mamy chorego, chcemy go wesprzeć, ale nie umiemy.
Tak.
No właśnie, nie chcemy powiedzieć, musisz walczyć. Nie chcemy mówić, musisz żyć, bo dzieci, bo rodzina, bo kredyt, bo to tylko dokłada tych kamieni na plecy, prawda?
Mhm.
I, i co wtedy?
Przychodzi rodzina, rodziny dzwonią, bo chcą umówić swoich bliskich, więc są zaangażowane w to, żeby nie, mama czy, czy, czy żona znalazły wsparcie, ale jeśli rodziny przychodzą, to też po to, żeby właśnie zapytać, jak wspierać, jak rozmawiać, jak mobilizować.
Mhm.
Przychodzą czasami rodziny razem też, żeby porozmawiać o tym, co się na przykład w relacji dzieje, dlaczego rozmowa w takiej sytuacji trudnej jak choroba jeszcze jest trudniejsza, więc, ale chyba najczęściej rodziny chcą się wesprzeć, czyli bliscy chcą się wesprzeć dla dobra tej osoby chorującej, a znowu w trakcie okazuje się, że one też potrzebują wsparcia.
Mhm, mhm. No właśnie, bo przecież to choruje cały dom, cała rodzina choruje, i, a już szczególnie kiedy to dotyka mężczyzny, który się trochę zamyka w sobie, który właśnie, o czym mówiłyśmy, ma ten schemat taki w sobie wdrukowany, że musi być silny.
Mhm. To oczywiście. Mhm.
I on tak mówi, otrzepuje się trochę, nie potrzebuje pomocy, albo to wcale nie jest rak, bo przecież wyparcie też występuje u chorych. Ja mam tu jakiś, jakiś guz, jakąś torbiel, ale nie chcą używać słowa rak bardzo często. Tak jakby takie trochę magiczne myślenie.
No, tak się poukładało, że na tak liczną, tak prze, prze ogromną liczbę schorzeń funkcjonuje to jedno słowo i przecież te raki bardzo różnie rokują, bardzo różnie przebiegają w zależności od nie tylko typu narządu, typu choroby, wieku, a jednak to jedno słowo i ono zbiera, zbiera. Im więcej jest tych zachorowań, więcej jest tych no, niepowodzeń w leczeniu, prawda? To te wszystkie śmierci w otoczeniu usłyszane w mediach, dzisiaj wszędzie można się jakby wszystkie, trudno uciec od tych informacji.
Mhm.
To one ciągle zbierają i się na nowo tak jakby to słowo rak napełnia tym takim, e, można powiedzieć, przerażającym znaczeniem. I potem y, niejedno, niejednokrotnie rzeczywiście pacjent długi czas nie może użyć tego słowa. Czyli mówi to tak, tak dookoła, nie w tak.
Mm. Coś, coś mnie je,
Dla zobrazowania myślę, że się pani, którą mam na myśli, i nawet gdyby słuchała, to myślę, że się najwyżej uśmiechnie. A podam przykład pracy nad tym. Już jest długi czas po leczeniu i ma cały czas tę postawę, że to słowo, nie wymówi tego słowa. Jak się pojawia gdzieś tam w czasie zabaw z dziećmi w, w książeczce, to reaguje napięciem, omija. I jak tak rozmawiałyśmy, to jej się, dlaczego tak jest? No okazuje się, że mimo tego, że wie, że, że jest dobrze, że ma fakty, które pokazują, że, że jest dobrze z jej zdrowiem, to to słowo, to słowo, jak je słyszy, ona jeszcze go nie może wymówić, to ciągle ma wrażenie, że ono się, że to, to słowo, a więc ten, ten stwór nie tylko się czai, on siedzi tam, tak.
to się czai i czyha.
Więc to stąd, tak, tak, tak się symbolicznie przejawia lęk.
Mhm.
I wtedy znowu taka praca też trochę wyobrażeniowa, nie żeby odjąć znaczenie tego, tego lęku, żeby rozdzielić to jakby. Natomiast rzeczywiście, chociaż z takim typowym wyparciem, że ktoś no jakby do końca utrzymuje, że nie ma, że to nie jest rak, to jakoś tak niekoniecznie, nie, nie, żebym dłużej kogoś tak znała, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Może w takim pierwszym kontakcie, czy jednorazowym, to tak, że to guz, ale, ale że takiego długiego, długotrwałego wyparcia nie pamiętam.
No jednak musi przyjść ten moment, kiedy trzeba stanąć na, naprzeciwko tej, tego czegoś <laughs> i powiedzieć mu, okej, Zaczynamy, tak?
Tak, tak.
Trochę, trochę dialog, bo, bo, bo trochę nam czasu minie.
Dokładnie.
Rozmawiałyśmy też przed wejściem na antenę o tym, czy dziennikarze mają mówić, pisać o liczbach. O tym właśnie, że to czterdzieści procent z nas, jeśli chodzi o populację Polaków, zetknie się z nowotworem, że spośród tych ośmiu procent chorujących cztery procent pokona tego gościa, <laughs> ten nowotwór po prostu. Ale z drugiej strony właśnie wkraczamy w tę sferę magiczną. Jeśli nie będziemy mówić, nie będziemy podawać liczb, to przecież one nie znikną, te statystyki nie będą przez to lepsze.
Tak, i bym tutaj może rozdzieliła, że, że kiedy rozmawiamy w tej takiej jak teraz atmosferze, niewątpliwie, bo one stanowią tylko jakiś no niewielki ułamek, prawda, tego, co chcemy dzisiaj powiedzieć i przekazać. Natomiast może w profilaktyce, ja bym chyba bardziej miałam na myśli profilaktykę, że kiedy w profilaktyce używamy tych symboli, słów, jak był kiedyś taki dość mocno używany nawet na billboardach, ile rocznie z mapy Polski ginie miasto, tak, to, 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 to jak to ma działać profilaktycznie, to ja bym się jednak zastanowiła, ponieważ dokładnie kiedy wyczuję u siebie zmianę, to to mi się, no jeśli to akurat wisi i przez ostatni rok i ja to widzę ileś razy, to wtedy tylko śmierć i jeszcze bardziej ta śmierć.
A, że mia- na przykład Inowrocław znika na raka piersi.
Zresztą jak rozmawiam z chorymi, to lęk przed śmiercią, on jest właściwie cały czas, tylko udaje się go czasami bardziej skutecznie stłumić, a potem się oswajać na tyle, że zdrowieje, że on przestaje już mieć nade mną kontrolę. Więc w profilaktyce jest takie cenne, tylko że to jest może mało takie spektakularne. Żeby fajni ludzie, którzy przechodzili leczenie, chcieli się swoimi historiami. Fajni, którzy umieją to przekazać, bo to też jest istotne, żeby ktoś, kto przeszedł leczenie, wrócił do zdrowia, funkcjonuje, umiał też powiedzieć o swoich przeżyciach, tych właśnie emocjonalnych, żeby umiał jakby przekazać je w tak zwyczajny sposób, żeby osoba, która będzie tego słuchać, a sama u siebie coś wykryje, to też to zapamięta.
Mhm, mhm.
Aha, ale to jest możliwe. To jest możliwe, bo widziałam, bo słyszałam, ale to takie nie jest. Mm.
Tak, dlatego tak ważne są te wszystkie akcje związane z różową wstążeczką, czy w listopadzie z tymi wąsami.
Mm. Tak. Tak, to jest fajne.
Dla, dla panów też takie trochę y, odczarowywanie.
Od, na luzie, lekko przekraczamy w ten sposób to tabu straszne, nie? Że ten rak to jest taki straszny, my możemy z niego się śmiać nawet, prawda?
Tak, tak.
Nosząc te wąsy. A kto nam zabrał?
A jasne, <laughs> zdecydowanie tak.
<laughs>
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.